Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i kolejny nasz miksik. Tym razem wystąpi super bonus, góra kasy, Lucky Day i ekstra pensja.
No dawno nie mieliśmy, prawda?
Dokładnie.
To jest zadyszka chyba.
Wkład to 30 zł, także zobaczymy tak na szybko, co to lotto dziś nam przyniesie.
Jak widzicie, wkład 30 zł. Mamy nadzieję, że odzyskamy albo więcej wygramy.
To co, zaczynasz ty czy ja?
<laughs> Możesz ty.
No dobra. To zacznę wobec tego od ekstra pensji. Ekstra pensja jest numerkiem 28 i co, szukamy dwóch ekstra pensji lub pasującej liczby.
Nie, napisu nie, napisu nie.
No jak dwie, to może być. I szukać będziemy 29, 9, 28 i 19.
No. <laughs>
Zdrapeczka z numerem 28, 28 tutaj.
No, czy coś to mówi?
Zobaczymy. Zaczynamy od 21, 17 niepasujące, 8 również nie, 30 to też oboczek, 22,
No i bo boki Ojej.
jest jedna ekstra pensja, drugiej nie będzie, 31, 24, 27 oboczek z drugiej strony i co ostatnie?
No. Ja.
11. No zdrapeczka niestety pusta.
No ten napis tylko blokuje liczbę jakąś fajną.
No dokładnie.
No ale takie to już jest taka zdrapa, no. Jak to jest pensja, to pensja. To jest Lucky Day, ja mam z numerkiem 25. No to szukamy koniczynki, czyli koniczynka ulubiona jest Kingusi. Także Kinga, trzymaj kciuki, żebym znalazła dla Ciebie koniczynkę. Dobra, jedziemy. I szukamy liczb jakich? 33, 44, ale 5, ale wysokie.
45.
35, o i 12, czyli niżej. Dobra, i mamy, o tu. Uuu, 56, jeszcze wyżej.
No to już bardzo wysoko.
Uuu, teraz 50 lecą, 59, 24, 11 obok, 23,
Może w drugim rządku coś będzie.
13, no patrzcie, jak to się wszystko bokiem, nie? 36, też obok, 47, 58 i 44, no same oboki, <laughs> kurka.
No czyli jak widać zdrapeczki za 5 zł się nie za bardzo spisały dziś.
Nie wiem, gdzie te kontrolne.
Nie wiem, tu chyba może w tym rządku pod spodem.
A może tu właśnie?
Trochę niżej. A ciężko znaleźć, dobra.
Nie ma. Okej, nie będę szukała, przecież widzimy, że nic nie ma.
No dobrze, zobaczymy. Może super bonus się trochę lepiej spisze. Zdrapeczka jest z numerem 6.
Trzymam mocno kciuki, Mario, trzymam mocno.
Szukamy dolarka lub złota.
No.
I co my tu mamy? Zaczynamy księżycem. Kolejne są monety.
Wiśnia. Korona.
Dolar, dolar.
Ananas. Plik. Arbuz. Klucz. No na razie nic nie pasuje tutaj. Nie chcę pasować. Garniec, bank. Winogrono. Ajajaj, dzwonek.
No tu jest koniczynka, no.
Koniczyna. Portfel, no to słabo się to zapowiada.
Jej.
Gwiazda. Safe. Worek. Zegarek. Jeszcze dwa symbole. Świnka i ostatni jest niestety pierścień.
Nie, nie, no nie, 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 nie.
No, tu niestety pusto. To co, honor uratuje góra kasy?
Oj, oj. Ojej, teraz na mnie to nie będzie wszystko.
No, zobaczymy.
<laughs> Tak, góra kasy, kochani, z numerkiem 18. No i szukamy złota albo worka. Czekajcie, tak muszę tak ładnie to ustawić, żebyście, o, będziecie chyba już tu teraz wszystko widzieć.
Tak, będzie wszystko widać.
Zobaczymy, czy coś tutaj się znajdzie. Oby. Mamy tak 15, 21, 35, 49 i 19. To też tak wyżej, a tak.
Tym razem trafiłaś dobrze.
27, no, to sami wiesz, nie?
No.
34, 38, 31, no 35 tu gdzieś ma być. 28, 42, 14, 36, <laughs> o kurczę, 41.
Ej.
Jak tu nie będzie wygrane, to biegasz po kolejne. <laughs> 11, 45, Mario, trzymasz kciuki.
No trzymam, trzymam, ale lotto nie trzyma za nas kciuków chyba.
43, no lotto nie chcę. 17, żadnego nawet nie ma, jak to się mówi, symbolu.
Symbolu.
25, 39, <laughs> ja mogę być 49.
Ale jeszcze 5 szans, tak?
Tak, ostatnich. 12, 13, ja. 18, 29, ostatnia. 22, kochani. Niestety, pustakowo. Kasa poszła, jak wiecie gdzie.
Do lotto.
Jak zazwyczaj, <laughs> jak przeważnie właściwie.
Do lotto.
Do lotta. Nie wiem, gdzie tu kontrolne.
Chyba tak w poprzek.
To chyba tak, bo oni tak to tutaj rzucają bardzo.
Z góry na dół chyba. Nie, w tych rzędach tu z góry na dół chyba.
A w rzędach jeszcze. O kuchnia.
No to się naszukasz. O, jest W.
O nie, jest W.
I co jeszcze? A, czyli WA.
No, wiadomo.
Czyli pustakowo dzisiaj, kochani. No trudno, no.
No niestety. 4 zdrapeczki, 4 pustaczki.
U nas tak ostatnio bywa. Nie wiem <laughs> dlaczego. No ale trudno. My nagrywamy czy puste, czy pełne, czy trochę wygrane, przegrane, no różnie. <clears throat>
Może się w końcu los też odmieni.
Żebyście mieli odcinki, ale nie chcemy, żebyście mieli odcinki nasze pustakowe, no.
Ciągle.
Może będzie następnym razem lepiej, mamy taką nadzieję.
Także dziękujemy Wam.
A te wyrzucamy.
Dziękujemy Wam serdecznie za przybycie, za oglądanie.
No. Tak, za to, że jesteście, to jest najważniejsze, kochani. No i co, pozdrawiamy Was bardzo cieplutka.
I zobaczymy się wkrótce.
Do zobaczenia na kolejnych odcinkach.
Pa, pa.
Już niebawem. Pa, pa.